Nice! That's the best.
I can't believe it. How?
What? Nie, no bana, bana dostałem chyba w Pokémon Go.
Każdy trener Pokémon marzy o jednym, żeby kiedyś, tak jak Ash Ketchum, zdobyć ten tytuł Mistrza Pokémon. Jest to możliwe, jeśli udasz się na przykład na Mistrzostwa Europy, a później uzyskasz tam swoje kwalifikacje do Mistrzostw Świata Pokémon. Ja pojechałem wraz z paczką znajomych na tegoroczne Mistrzostwa Europy w Pokémonach w Londynie i dzięki temu uzyskałem również dostęp do aktualizacji gry, której jeszcze nie ma w Polsce. Sami zobaczcie.
Słuchajcie, zanim przejdziemy dalej, bardzo ważna informacja. trzynastego kwietnia będzie pokemonowy event w galerii Atrium Promenada w Warszawie. Będzie mnie tam można spotkać od godziny dwunastej do osiemnastej. Giga pokemonowa zabawa. Koniecznie wpadajcie. Galeria Promenada. Do zobaczenia w Wawie. Przyleciałem do Londynu na Mistrzostwa Europy w Pokemonach. I zobaczcie, w Anglii tutaj mają już nowy update, że jak się wchodzi w Pokemona, to jest ten taki fajny widoczek, jakieś takie kurcze, wiecie, żółtawe drzewko w tle. To jest, zauważyłem, w zależności od pogody, w zależności od otoczenia. Jak słuchajcie, przejeżdżałem dzisiaj autobusem koło rzeki, to nawet było widać w tle rzekę. Także to jest mega fajny update. Jestem ciekaw, kiedy on wejdzie w Polsce. Drugi update, który już tutaj mają w Anglii. O, ale śmiesznie wygląda z tymi budynkami w tle. Drugi update, który już mają, to jest update postaci, także zobaczcie. Moja postać wygląda trochę dziwnie i to jest dlatego, że tutaj już jest zupdate'owany system wyglądu postaci. Wcześniej się trochę tym pobawiłem na koncie Damiana, zobaczcie, co mu ustawiłem. Nowa postać Damiana, słuchajcie, zmieniłem mu.
Co ty mi tu robisz?
Damian, jak ci się podobała postać, którą ci ustawiłem?
Siemanko, wiesz co?
Nie zmieniłeś tego wyglądu, mam nadzieję, podoba ci się.
Nie skomentuję tego.
<laughs> Dobra, teraz słuchaj, będziemy ustawiać wygląd mój, mojej postaci nowy, także cześć. Są w ogóle nowe włosy, ale mi się dopiero ładują. Trochę to jest dużo ludzi, więc problem z internetem. Musimy trochę poczekać.
Okej, poczekajmy.
<laughs> To co tam w życiu u ciebie? <laughs>
Będę jak ten, Jeremy. Słuchaj, jaki, jaki zapach masz na sobie?
E, czekaj. Zara z drewna tego. Nie wiem, powąchaj i powiedz. <laughs>
Czekaj. <laughs>
Z sandałowego drewna.
Sandałowe drewno.
Dobra, słuchajcie, załadował nam się system e, wyglądów i teraz mamy do wyboru taki system, że jesteś e, kobietą bez bioder, ale masz męską twarz. Jesteś kobietą dalej bez bioder, ale masz męską twarz. Jesteś szeroką, umieśnioną kobietą bez bioder i masz męską twarz.
Poczekaj, ja ci dodam cycuszki większe.
Albo jesteś taką bardzo szeroką kobietą, ale masz męską twarz. Ale jest jeszcze taka opcja, że jesteś szczupłym mężczyzną, średnio szczupłym mężczyzną, przeciętnie szczupłym, trochę otyłym, trochę wykokszonym i trochę bardzo wykokszonym, ale z biustem. Także jak widzicie, bardzo taki postępowy system, zaawansowany tutaj dla różnych typów ciała. To wiecie, to jest jeszcze beta, może to jeszcze zmienią, bo już wstępnie ten system jest taki, nie wiem, męskie sylwetki są okej, nie? <laughs> Nie zostawiamy taki.
<laughs> Zostaw.
<laughs> Nie, nie.
A możesz zmienić krótkie spodenki i krótki top? <laughs> Pokaż.
Ja... Po lobotomii. <laughs> Bez mózgu. <laughs> <laughs> Fajny update taki <laughs> dziesięć na dziesięć. <laughs> Nie, system fajny bardzo. Teraz będę teraz tak wyglądał. To jest po dwóch latach w Ameryce i jedzeniu codziennie w McDonaldzie moja postać teraz. Dobra, zobaczmy, słuchajcie, jakie są tutaj atrakcje na miejscu, na Mistrzostwach Europy. Tutaj toczą się rozgrywki w Pokémon Unite. Dzień dobry. Fajny filmik. Uuu. <laughs> Czyli za to wam tutaj płacą, tak? Za tańczenie sobie?
Tak, za to nam tutaj płacą.
<laughs> O!
Będzie promocja.
No właśnie, za nasze podatki, kurczę, tutaj.
Za nasze podatki.
Słuchajcie, muszę znaleźć Zoe, youtuberka z Australii, znacie na pewno, od Pokemonów. Ona została teraz taką prowadzącą komentatorką jakby dla Pokémon Company, ale mamy Lucky Trade'a przede wszystkim, więc muszę ją znaleźć. Chyba koniec meczu, nic z tego nie rozumiem, ale ktoś wygrał. T V P, trudne rzeczy dla mnie. Także trade'ik, słuchajcie, Zoe to Dos. Dziękuję ci za twój czas, bo wiem, że masz go mało. Is Miltank your favorite Pokémon? You can have mine, no problem. Don't you have to be watching the battles or...
The battle hasn't started just yet, so
That's good, that's good.
This.
Oh yeah!
Oh my god!
Nice! That's the best one! <laughs>
Are you joking?
I can't believe it. Oh, wow!
The Polish magic, you know?
This was meant to be. This was meant to be. Zrobiliśmy trade'a Zoe to Dots i od razu robiąc tego trade'a, to dało nam kolejnego Lucky Frienda. Pierwszy raz chyba mi się tak w karierze zdarzyło, a może drugi, nie jestem pewien. Czyli że interakcja naszej wymiany na Lucky Friendzie dała nam od razu kolejnego Lucky Frienda, także robimy drugiego, słuchajcie, <laughs> Lucky Trade'a w tym momencie. Teraz jeszcze Zoe robi z e, Trajem. Są tutaj na terenie samego eventu trzy trade'y dziennie, speciale, także coś tam sobie wybrali. Uuu, that's a pretty good one.
That's pretty good. That's really
That's a better one than I had previously, so I'm gonna probably use this one.
Yes.
Thank you.
Not bad, not bad.
Not bad, but not as good as yesterday.
Yesterday's one is
Thank you, thank you so much. Skusiliśmy się na takie azjatyckie jedzenie. Tutaj to jest e, po prostu wieprzowinka w sosie barbecue. To jest takie niezbyt tradycyjne, azjatyckie. Dobre, ale ten makaron to jest jak od rosołu, nie? Nigdy nie widziałem takiego makaronu w azjatyckiej knajpie. To jest jak od rosołu, nie? Ale zobaczymy, czy dobre. Jak kluski od rosołu mojej mamy. Może być, nieźle. Zobaczcie, co to jest, moi drodzy. Powiedz, ile coś takiego teraz y, stoi?
Kupowałem po pięćset złotych ze sklepu, z którym już nie współpracuję, ale teraz widziałem, że po pięćset, po sześćset funtów ludzie to sprzedają.
pięćset sześćset funtów, trzy koła złotych około.
No, ale schodzi tak bliżej czterystu pięciuset.
Niecałe. Aha, czyli z dwa i pół koła na spokojnie chcesz wyciągnąć za to.
Tak, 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 tak. To byłoby na Japonię.
Także to jest... To jest... <laughs> Damian wyprzedaje się.
To są na
To jest, słuchajcie, moi drodzy, ekskluzywny plecak w tym roku, dwa tysiące dwudziesty czwarty. Kurczę, fajny. Ale rok temu mi się bardziej podobał. W sensie wzór, nie? Bo był ze starterami.
Z Yokohamy, no zdecydowanie.
Nie, tutaj, stąd.
Stąd?
Też był ze starterami.
Nie, też był.
A, z Eevee był.
Czapka była ze starterami chyba. A to jest reszta ekskluzywów, czyli deckboxy, magnes, koszulki. Moje wejście do sklepu jest jutro i to będzie osobny film. A to jest dla uczestników mata, czapka i przypinka. siedem na dziesięć, nie? Jak byś powiedział?
Szczerze ci powiem, że nawet bym zaszedł niżej. Jestem bardzo, jestem, jestem bardzo, jak to się nazywa, wymagający, jeżeli chodzi o jedzenie, dałbym taką piątkę.
Adrian, ty lubisz tajskie, nie?
E, tak, i było niemalże porównywalne, tak jak właśnie jadłem jedzenie w Tajlandii, jak byłem.
Czyli autentyczne było.
Tak jest.
Jesteśmy na Soho, taka dzielnica, z tego co wiem, troszkę imprezowa. Czuję bagienne ziele. Bagienne ziele, także jak ktoś uciekł z obozu Bractwa Śniącego ewidentnie, a nawet jeszcze nie ma szesnastej. Są tutaj takie puby, takie rzeczy. Z tego co słyszałem, taka, taka dzielnica imprezowa Soho. A my szukamy jakichś gymów. A, chciałem iść do sklepu Harry Potter, kupić jakiś prezencik małej żonie, w niespodziankę. Dziwnie się gra z tymi update'ami. Nie mogę się przyzwyczaić, słuchajcie, do tego update'u, że jest właśnie widoczek. To jest też y, zmienne w zależności od pogody i też mapka wygląda inaczej, nie? Zauważcie, że ta mapka w grze też wygląda inaczej, ale jak wrócę do e, Polski, to już nie będę miał tego update'u. On jest siema, siema, on jest e, tylko tutaj, jak na czas, aż jestem e, w Anglii. Natomiast e, ten update jest fajny, ale ten update wyglądu jest fatalny. Już nie mogę się doczekać, aż wrócę do swojej normalnej postaci. Nie mogę tego tak ustawić, żeby to wyglądało dobrze po prostu. Nie wiem, te nowe awatary, im dłużej na nie patrzę, tym gorzej dla mnie wyglądają. A, są zboostowane w ogóle szanse na Shiny Wailmera na tym evencie. Ciekawe, czy to jest jeden na sto dwadzieścia osiem, czy jeden na sześćdziesiąt cztery. Najczęściej zboostowane znaczy jeden na sześćdziesiąt cztery. Pogoda jest tutaj taka, że chodzę sobie w koszulce, moi drodzy, ale troszkę zawiewa. Natomiast jak chodziłem wczoraj w bluzie, to mi było z kolei duszno, więc, więc trochę inny klimacik niż, niż w Polsce, że, że tak powiem. Andrea, jakieś fajne shiny złapałeś tutaj na evencie w Anglii?
Znaczy, powiem ci szczerze, że yy, no trochę mi, trochę mi weszło, ja się sam zdziwiłem. Yy, tak.
Uuu, Kartana dzisiaj widziałem, jak złapałeś. Meditite, Vulpix, Lanturn, a bo ewoluowałeś.
Tak.
I Vullaby, fajnie.
Balabi akurat wyszedł yy, tak z dwunastki, tylko że złapanej w Polsce jeszcze, tylko wyklułem ją tutaj.
Z dwunastki, tak? Czerwonego. A, bo ja mi z dwunastki też coś fajnego dropnęło wczoraj, tylko akurat nie nagrywałem. Varoom, nie miałem go w deksie w ogóle, także ewolucja do Pokédexu, słuchajcie, moi drodzy.
Karleta.
Wpis w Pokédexie, jest duży silnik, był mały silnik, ale jeszcze nie mam żadnego shiny tutaj z Anglii na pamiątkę tego całego eventu. Na samym evencie Mistrzostw Europy moim zdaniem nie da się grać w Poksy, może po prostu tutaj moja łączność z internetem jest taka sobie, nie wiem. Chyba mi iPhone wyprztykał już całe trzy giga, które miałem kupione tutaj planu, więc teraz mi leci już na tym polskim internecie. Sam już nie wiem, co się dzieje. I ten polski chodzi mi dobrze, ale płacę dwadzieścia dziewięć złotych za gigabajt w plusie. Także to mnie boli. I w tym momencie przechodzimy do sponsora tego odcinka, który nie jest sponsorem, ale sam wam to polecam po prostu. Nazywa się ta apka Airalo albo Airalo, jak woli ktoś po polsku czytać. I słuchajcie, czemu wam to polecam? Będąc za granicą, wybierasz sobie w jakim kraju. Na przykład le- lecę do Japonii, niedługo to wybieram Japonię. Bach, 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 wybieram sobie jaką kartę SIM chcę.
pięć giga, dziesięć giga i tak dalej, ciach, kupię, ku-, klikasz kupuj teraz, płacisz kartą i od razu klikasz aktywuj, aktywuje ci się eSIM i masz regionalną kartę SIM z internetem. Fajna sprawa, ale chyba po prostu już mi te trzy giga, co sobie kupiłem tutaj za dziesięć dolarów, się wyprztykały. Także muszę dokupić jeszcze. <laughs> To jest mój kod, wpiszcie go sobie, słuchajcie, jak będziecie się rejestrować, to dostaniecie trzy dolary gratis do właśnie kupowania tych kart eSIM na różne kraje, przyda wam się na wakacje i te sprawy. Udostępniam też linka, pierwszy link w opisie, to jest właśnie link już od razu z kodem polecającym do tej apki. I jak właśnie ktoś kupi pierwszą rzecz, dostanie trzy dolary zniżki, ja dostanę trzy dolary, słuchajcie, na kolejne doładowania. <laughs> To już nie będę musiał tak cebulaczyć i na przykład w Japonii kupię sobie więcej niż trzy giga, mam nadzieję. <laughs> Także polecam. Dobra, bawimy się dalej. No, ale ogółem bardziej się opłaca właśnie kupić tego eSIM-a, nawet turystycznego, na internet, niż po prostu robić roaming, bo widzicie, w plusie płacę dwadzieścia dziewięć złotych za gigabajta, a tutaj trzy giga za dziesięć dolarów.
Mówiłem, że tyle samo.
No to wychodzi ponad dwa razy taniej, nie? Najtaniej jest oczywiście kupić kartę sobie SIM tutaj lokalną w normalnej sieci, typu E E albo O dwa, coś takiego i samemu sobie do-, doładować, samemu sobie wybrać plan. No ale to jest po prostu dużo szybsza, dużo wygodniejsza też opcja, taka karta turystyczna eSIM, a jest też całkiem korzystna w porównaniu do roamingu. A zanim <laughs> Anglia wyszła z Unii, to miałem za darmo, bo ja mam pie-, piętnaście giga za darmo w Unii, ale już nie jest w Unii, więc trzeba płacić teraz za U K-a.
Ej, ja też miałem. Tak. Ja mam czterdzieści.
Dobra, bijemy Shadow Entei! Woo! Tu jakieś te teatry, musicale, to chyba to już się liczy jako West End, chyba, nie wiem. Bo tak na mapie pokazuje, że West End jest osiem minut stąd, ale może to jeszcze się liczy, czy coś. No dobra, słuchajcie, co to będzie? Znaczy to będzie Shadow Entei, ale czy będzie Shiny? Trzy candy i uwaga! Nie, zwykłe. Shiny?
Shiny! <laughs>
Oskubany!
Shiny Shadow.
Gratulacje! Mój ma nawet dobre...
Znaczy nie, nie ma, muszę tylko bardziej tak jakby maskę, tak, do góry.
Nie, nie są to dobre. Jak na rajda to są... Ty, a Shadow Rider jest sześć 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 czy dziesięć dziesięć dziesięć? Podłoga? sześć sześć sześć.
sześć sześć sześć, tak jest, sześć sześć sześć.
To w sumie trzynastka to nie jest takie złe. Trzynastka, czternastka, piętnastka, jak na Shadow Ride'a okej będzie.
Nie.
Ale ty masz Shiny, kurczę.
osiem, dwanaście, dwanaście.
osiem, dwanaście, dwanaście. Jak na Shiny, Shadow, fajnie. Gratulacje. Czekaj, nie mogę wejść na rajda.
What? A maintenance jakiś screen?
Nie, no bana, bana dostałem chyba w Pokémon Go.
To jest ban?
To, nie, no nie wiem, czy, nie, czy jest napisane Pokémon Go down for maintenance.
Currently down maintenance.
No, czyli jest, jest serwery wyłączone, ale wy normalnie, normalnie zbijecie rajda.
A, a my gramy. Tak. Bez problemów.
Kończymy zaraz.
To tylko mój serwer jest zawieszony. <laughs> To sobie pograłem, dobra. Co się stało? No Niantic mnie ukarał, ale nie wiem za co. Tak, bardzo śmieszne będzie, że mnie zbanowali. <laughs> Będę się śmiał po pachy.
O, dobra.
Dołączyłeś?
I czekaj, zobaczę, czy jestem w stanie być na rajdzie. Ale masz stylówę w tym nowym tym stylu. Dziwnie wyglądają te postaci, nie? Po tym update'cie.
E, Fryz, inaczej, <laughs> już to skomentowałem.
Teraz ja muszę, słuchajcie, przytulić tego szeniaczka. Shadow Entei ogółem dosyć dobry jest, nie? Szkoda, że jest w sumie dużo jest dobrych, dużo jest e, dobrych typów ognistych w sumie, nie?
Jest, jest, jest najlepszy. Tak, nie wyszło.
Eee, zwykłe. Jest! W końcu jakiś shiny.
Wow, Elmer, a miałeś go wcześniej?
Miałem i on jest najczęstszy na tym evencie, ale w końcu cokolwiek, nie?
No.
Nazwę go Moby Dick na cześć słynnej brytyjskiej książki. A nie, to była amerykańska chyba. Soho. Ja nie wiem, czy my jeszcze jesteśmy na Soho, czy już na West Endzie. Nawet nie wiem, gdzie jesteśmy. Dobra. N- nazwę go Sucho. Tutaj jakieś występy. Zobaczmy sobie, co to ten, otwarcie Igrzysk Olimpijskich. Wow. Zapalił pochodnie. Pana to, pana to. Uuu! Złapał, będzie żonglował ogniami. Zarypiście, brawo! Jeśli wy myślicie, że jestem jakiś opóźniony, widzowie, dlatego, że tak komentuję cały czas głośno, że i zdmuchnął coś tam, czasami robię tak specjalnie, żeby zagłuszyć muzykę w tle, za którą bym dostał copyrighta. A czasami naprawdę tak bez sensu gadam, <laughs> żeby byleby coś powiedzieć, ale teraz to było celowo, żeby zagłuszyć copyrighta, dobra?
Restauracje skupują mocz ze szkół po prostu, gdzie do siedmiu lat, jak było coś takiego, i moczą po prostu jajka w tym, e, zakwaszają ten, te jajka w tym moczu i później to jedzą jako rarytas bardzo drogi. I dla mnie to jest po prostu abstrakcja, ale e, bardzo ciekawy wątek moim zdaniem.
Dziękuję <laughs> za ten wywód, super. E, to takie jajka nie wiem, czym zjadł, szczerze mówiąc, ale to było wszystko a propos tego, że jesteśmy koło Chinatown, także wchodzimy na Chinatown. Mam nadzieję, że nie będziemy jeść tej potrawy, o której mówił Andrea. Te lampiony są oczywiście prześwietne, ale my musimy pójść właściwie w tamtą stronę. I to są te takie okolice, powiem wam, Londynu bardzo turystyczne, bardzo bezpieczne, bardzo takie ładne. A my właściwie tylko tędy przechodzimy, bo dalej do przodu jest właśnie ten jeden sklep Harry Potter, do którego chcę pójść. A tu jest gym. Nazywa się Welcome to Chinatown. Nie miałem na nim odznaki. Pikachu wersja chińska, słuchajcie. Co gdyby Pokemony powstały w Chinach zamiast w Japonii, no to wyglądałby w ten sposób Pikachu, ale, ale na szczęście powstały w Japonii. I słuchajcie, ten gym mi się podoba, bo ja chcę generalnie tu mieć chociaż brązową odznakę na odznace Chinatown, bo jest przepiękny ten gym. Nie wiem, czemu nie zbierałem tego, gdy byłem ostatni raz tutaj w Chinatown. Być może jeszcze nie było tego gyma, albo po prostu nie grałem wtedy w Pokemony, nie wiem. O, tutaj nawet, słuchajcie, nazwy ulic są, to znaczy nie, nie ulic, tylko budynków też po chińsku, bo jest Dancy Place i poniżej nazwa po chińsku. Fajnie, że można sam brąz dobić za karmienie, nie? Dobra, no i brązowy medal nabity. Fajnie, będzie taka pamiątka, powiedzmy. Wow, dzięki, że poczekaliście. Co to jest za sklep? To jakieś azjatyckie rzeczy, ale nie wiem, co to jest. Skąd kojarzę tą postać? Pop Mart, ty, czy tu są takie Funko Popy? Dobra, tu jest mega dużo Funko Popów, ale dobra, jak mówisz, że nie ma czasu oglądać, to następnym razem.
Spoko.
To chyba nie są Funko Popy, tylko jakieś po prostu Mniej więcej w podobnej tematyce rzeczy. Idziemy ekstremalnie powoli, ponieważ są tu takie zastępy ludzi. Każdy stoi, je jakieś pączury, przyciska się, tu jadą kurcze auta. Tutaj e, jacyś Rumuni, są palce od dużej stopy. Trzymajcie się tam w tym Londynie. Masaż, akupunktura, zioła, Shibuya, Zhanglang Malatang i inne tego typu rzeczy. Kurczę, nie wiem, co to jest Zhanglang Malatang, ale brzmi dobrze, brzmi dobrze. A, jest to po prostu jakieś knajpa z jedzeniem, okej. Ja tu zbijam sobie na remocie też trochę rajdów. Dzięki za zaproszenie. Jest! W końcu Shiny Kartana. Też mi się trafiła.
Jest? A ja nie robiłem rajda.
No bo to jest, to jest z Polski.
A.
Ale także pozdrawiam i dziękuję, Jarl Pogromca. Ale shiny. Także można też powiedzieć, że pamiątka będzie stąd, bo złapałem ją tu, więc to się liczy, nie? Myśląc o tobie, Jarlu Pogromco. Także dzięki, będę pamiętał, patrząc na tą shiny Kartanę o tobie. Także tutaj w prawo zawijamy. Nazywa się to House of Spells, dom zaklęć. O, już widzę, już widzę napis. O co tutaj chodzi? Side Quest P V E. Na restauracji chińskiej dali, słuchajcie, reklamę swojego serwera w Palworldzie. <laughs> Dobre. A tu jest ten House of Spells cały. Nie wiem, czy to jest duży sklep, mały. A, tutaj jest takie wejście. Uuu, rzeczywiście ładnie. O kurczę, tu pewnie są ceny. Wow, zobaczcie, z każdego domu, z Harry'ego Pottera ubranka, Hufflepuff i tak dalej. W ogóle szaty są do ubrania, lol, możesz dosłownie zrobić cosplay. W ogóle Hufflepuff to jest teraz mój dom, jak teraz przechodziłem sobie, słuchajcie, tego nowego Harry'ego Pottera, jak się nazywa ta gra? Hogwarts Legacy, to byłem w Hufflepuffie, więc teraz już jestem, słuchajcie, puchonem certyfikowanym, bo ja po polsku się zapoznawałem z Harrym Potterem na początku, bo na, dla mnie najpierw były książki, także jestem puchonem, się okazuje. Słuchajcie, dobra, co tu jest fajnego? Dosłownie jakiś drobiazg wezmę z Harry'ego. Są takie figurki. Chciałem żabę. O, są te czekoladowe żaby, ale to jest zabawka generalnie. To nie jest do zjedzenia. To jest zabawka taka. I kosztuje to dwanaście funtów. Trochę sporo, no ale ja, ja tu nie przychodziłem z myślą, że to wszystko będzie tanie. Raczej myślałem, że to będzie drogie, więc jakby zrozumiałe całkowicie. Uuu, różdżki magiczne. Wow, ale różdżki. Na górze też jest, słuchajcie, ale muzyka z Harry'ego, także muszę coś mówić, żeby nie było <laughs> copyrighta znowu. Okej, te różne mandragory, tak? Nie wiem, jak to się nazywało, sorry, pozapominało się z dzieciństwa. Jakie notatniki, dobra, te notatniki mi się podobają. Czy one wyglądają, jakby były z Harry'ego? Wszystkie? Nie do końca. dwadzieścia pięć funtów, sto dwadzieścia pięć złotych. To jest skóra autentyczna? Chyba tak. U góry są takie rzeczy bardziej z ogółem anime, takich rzeczy, więc raczej tutaj na dole bym coś sobie wybrał drobnego. O, to jest całkiem fajny drobiazg. Widzę, że są takie pudełeczka z fasolkami wszystkich smaków. Tylko tutaj wszystkie Hufflepuffy. A muszę coś żonie wziąć, tylko ona jest z tego, Gryffindoru. Bo ja już przyszedłem tego y, Hogwarts Legacy, ona jeszcze gra, a zostały same Sami krukoni i sami puchoni widzę. Dobra, wezmę tylko coś drobnego, także stwierdziłem, że wezmę ten napój, co tam pili w tej wiosce Hogsmeade w Harrym Potterze, tylko to są cukierki jakby o tym smaku. <laughs> Fajnie, zostanie chociaż taka beczułka potem. I taką figurkę Hedwigi, takie drobiazgi. I już, idę zapłacić. No, jeszcze taki ten, torbę taką wziąłem. Myślę, że jeszcze kiedyś tu wrócę do tego sklepu, także nie napalałem się, żeby brać jakoś dużo rzeczy, dużo pamiątek. Muszę w ogóle żonę zabrać do Londynu kiedyś na właśnie tak w tematyce Harry'ego Pottera. I wtedy też ten sklep odwiedzimy sobie na spokojnie. A teraz już mnie chłopaki pospieszali, bo chcą jechać z powrotem na event pokemonowy, bo tam zostawili swoje bagaże i tak dalej i martwią się o to, jak to tam wygląda. Oczywiście zostawili w szatni, ale nie wiedzą, o której tam zamykają i tak dalej. Dobra, to ja postaram się powysyłać gifty friendom, pozbierać jakieś inne fajne z Pokestopów. To jest tyle, zostawcie łapeczkę w górze, subskrybujcie kanał, widzimy się niedługo w kolejnych filmach. I będzie jeszcze sporo filmów tutaj stąd, ale nie z samego grania w Pokémon Go, ale ogółem e, fajnych, ciekawych tutaj z eventu w Europejskich Mistrzostwach Świata w Londynie, więc nie przegapcie tego, subskrybujcie z dzwoneczkiem. Cześć!